Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś jest środa, dwudziestego marca. Zofia Miller, rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę.
Podczas wtorkowej sesji jeleniogórscy radni jednogłośnie przegłosowali uchwałę, na mocy której opłaty za wywóz odpadów będą wnoszone przez mieszkańców miesięcznie. Początkowe regulacje zakładały uiszczanie tych kwot kwartalnie. Władze Jeleniej Góry chcą zachęcić mieszkańców do zakładania ekologicznych systemów w postaci ogrzewania elektrycznego lub gazowego. Osoby chcące wymienić starą instalację prawdopodobnie będą mogły starać się o dofinansowanie na ten cel.
Od lipca opłaty za wywóz odpadów komunalnych przez mieszkańców Jeleniej Góry będą płacone nie kwartalnie, jak początkowo zakładano, a miesięcznie. Stosowną uchwałę w tej sprawie podjęli miejscy radni.
Radni jednogłośnie przegłosowali zmianę w uchwale podjętej jeszcze w grudniu, a dotyczącej częstotliwości wnoszenia opłat za wywóz odpadów. Zgodnie z poprzednimi zapisami mieszkańcy mieli uiszczać te kwoty kwartalnie z góry. Przeciwko takiemu stanowi rzeczy byli wówczas radni opozycji.
Na tej sesji, której były uchwalane zasady uiszczenia tej opłaty, podnosiliśmy nasz klub i klub Razem dla Jeleniej Góry kwestię tego, że opłata kwartalna czy trzymiesięczna będzie bardzo uciążliwa dla Jeleniogórzan, więc cieszymy się, że po kilku miesiącach pan prezydent wsłuchał się w ten głos i doprowadziliśmy do tego, że będzie opłata umieszczana co miesiąc.
Z opłat kwartalnych wynika, że mieszkańcy musieliby finansować gminę, jeśli chodzi o te opłaty. Cieszę się, że prezydent, pani skarbnik przemyśleli temat i zmienili akurat tę częstotliwość.
I choć punkt we wtorkowym porządku obrad dotyczył tylko kwestii zmiany częstotliwości wnoszenia opłat, grono radnych grzmiało, że uchwała nadal wymaga dopracowania i istotnych zmian, na przykład w wysokości ustalonych stawek czy możliwości zastosowania ulg. Pierwszy krok został zrobiony. Płatności za wywóz odpadów regulowane będą przez mieszkańców co miesiąc.
Pojawiły się te głosy, które, które były, że to jednak jest zbyt uciążliwe dla mieszkańców. No skoro mieszkańcy sobie tego życzą, proszę bardzo, zmieniamy ten system na y, płatności comiesięczne. No i zobaczymy, jak to pójdzie. No pierwsze przetargi zostały rozstrzygnięte, w przyszłym tygodniu wieszamy nasz przetarg. Myślę, że w, koło, w okolicy maja spodziewamy się już wyłaniać y, y, firmę. No i w zależności od tego, jaka będzie stawka przez nich zaproponowana, taka będzie stawka od mieszkańców, bo będziemy później ją dopasowywali.
Wszystkim mieszkańcom przypominamy, że do trzydziestego pierwszego marca należy złożyć deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Jej wzór można znaleźć na stronie internetowej easyeco kropka jelenia góra kropka p l.
Chcesz wymienić starą instalację centralnego ogrzewania na nową? Poinformuj o tym Jeleniogórski Urząd Miasta. Prawdopodobne, że niebawem będzie możliwość uzyskania na ten cel specjalnego dofinansowania.
Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej ogłosił konkurs na zadanie związane z likwidacją lokalnych źródeł ciepła opalanych paliwem stałym, czyli systemów centralnego ogrzewania opalanych koksem lub węglem. Władze Jeleniej Góry chcą zachęcać mieszkańców miasta do zakładania bardziej ekologicznych systemów, na przykład w postaci ogrzewania elektrycznego lub gazowego.
Program Kawka dotyczy likwidacji niskich emisji, które powodują zanieczyszczenie powietrza. Są to pyły P M dziesięć, P M dwa i pół oraz dwutlenek węgla. Powietrze nie jest czyste, grozi zatruciami. Jesteśmy miastem, które ma, Cieplice mają status uzdrowiska i no, musimy zacząć z tym walczyć.
Źródłem emisji zanieczyszczeń w większości są stare piece centralnego ogrzewania, w których coraz częściej zamiast węgla palone są różnego rodzaju śmieci. Zanieczyszczenia powietrza spowodowane w ten sposób zagrażają na przykład zachowaniu statusu uzdrowiska Cieplicom. Urzędnicy miejscy chcą dowiedzieć się, ilu mieszkańców jest zainteresowanych tego typu ogrzewaniem.
Program Kawka wszedł ledwo co. My jesteśmy po wstępnych rozmowach z Wojewódzkim Funduszem. Musimy się określić, co byśmy chcieli robić jako miasto i jakie już na dzień dzisiejszy mamy możliwości realizacji, a więc na przykład zmiany sposobu ogrzewania w budynkach użyteczności publicznych, na których już mamy na przykład dokumentację.
Ankieta ma zadecydować o dalszej ewentualnej pomocy finansowej ze strony miasta dla osób zainteresowanych wymianą przestarzałych i nieekologicznych systemów centralnego ogrzewania.
Puściliśmy ankietę, że tak powiem, internetowo, bo przez stronę Easy Eco, poprzez W W W, stronę internetową w w w kropka jelenia góra kropka p l i zakładka ochrona środowiska Easy Eco można pobrać tę ankietę. Rozmieściliśmy też tę ankietę, przekazaliśmy do jednostki pomocniczej Cieplice, żeby Państwo rozpropagowali tam. Wszyscy mieszkańcy mogą pobrać i złożyć, a my będziemy mieli wiedzę, bo to jest taka ankieta wstępna, a my będziemy mieli wiedzę, ilu mieszkańców zamierza ewentualnie wstąpić do takiego programu.
Osoby zainteresowane mogą składać deklaracje do dziesiątego kwietnia w Urzędzie Miasta.
Do połowy maja w Parku Zdrojowym w Cieplicach będzie oznaczona ścieżka rowerowa, po której będzie można bez problemów poruszać się na dwóch kółkach.
Możliwość jazdy po wyznaczonej części Parku Zdrojowego została przyjęta przez miejskich radnych w ostatnich dniach ubiegłego roku. Stało się to po licznych protestach użytkowników dwóch kółek. Do połowy maja tego roku w parku zostaną zamontowane oznaczenia szlaku rowerowego, choć jak się wydaje, trasa jest już znana przez samych zainteresowanych.
To jest trasa, która biegnie po lewej stronie Parku Zdrojowego, od bramy głównej tutaj do mniej więcej Term Cieplickich, troszeczkę jeszcze dalej do przedszkola. W związku z tym, że taka uchwała została podjęta i został zmieniony regulamin, teraz ogłosili, teraz podpisaliśmy umowę na oznakowanie tej ścieżki, tak żeby każdy rowerzysta wiedział, że tylko i wyłącznie po tym szlaku można podróżować rowerami.
Pozostałe ścieżki są dostępne wyłącznie dla spacerowiczów. Tak stanowi regulamin parku. Samych rowerzystów na głównych alejkach spotkać można zresztą stosunkowo rzadko, choć raczej nie jest to spowodowane obawą przed spotkaniem ze strażnikami miejskimi, którzy mogą użytkownika jednośladu zatrzymać.
Straż Miejska ma możliwość nakładania mandatów karnych, ale też pouczania. Mam nadzieję, że no bo po to są te przepisy, żebyśmy ich wszystkich przestrzegali. Rowerzyści będą mieli wyznaczoną ścieżkę, także tutaj ich, że tak powiem, propozycje zostały zaakceptowane. Pozostali spacerowicze, kuracjusze, mieszkańcy, osoby niepełnosprawne będą mogli spokojnie, bez narażenia się powiedzmy na zderzenie z rowerzystą, chodzić, spacerować po innych ścieżkach, alejkach. Rowerzyści mają swój, ta, swój dukt, pozostali mają swoje ścieżki.
Jutro pierwszy dzień wiosny. Nadchodzące ocieplenie z pewnością sprawi, że miejskie parki staną się celem spacerów i przejażdżek rowerowych, a wyznaczona ścieżka w Cieplickim Parku będzie do tego dodatkową zachętą.
Pomoc dzieciom uzależnionym od alkoholu i narkotyków proponuje Cieplicki Szpital M S W, który prowadzi sesje terapeutyczne.
Do tej pory taka pomoc skierowana była głównie do osób dorosłych. W ostatnim czasie oferta została rozszerzona. Jest to spowodowane zwiększeniem się problemu uzależnień. Dyrektor szpitala Elżbieta Zakrzewska postanowiła w tym celu zebrać zespół specjalistów.
Do niedawna byliśmy poradnią terapii uzależnienia od alkoholu i współuzależnienia. Teraz jesteśmy poradnią leczenia uzależnień. Wiąże się to z tym, że oprócz osób uzależnionych od alkoholu przyjmujemy też osoby uzależnione od innych substancji psychoaktywnych, w tym leków i, i narkotyków. Przyjmujemy osoby uzależnione od hazardu, no i osoby, u których są zachowania kompulsywne albo inne zachowania świadczące o wchodzeniu w fazę uzależnienia.
W ramach tych terapii pojawiła się też oferta skierowana do dzieci i młodzieży. Zajęcia prowadzone są raz w tygodniu, w poniedziałki o godzinie siedemnastej.
Przyjmujemy również dzieci i młodzież od czternastego do osiemnastego roku życia. Prowadzone w poradni są zajęcia dla tej młodzieży. Zazwyczaj dzieciaki trafiają w związku z eksperymentowaniem, używaniem szkodliwych bądź eksperymentowaniem, już powiedziałam, bądź uzależnieniem od środków psychoaktywnych. Zazwyczaj są to narkotyki, alkohol. Coraz więcej młodzieży trafia też w związku z wielogodzinnym przesiadywaniem przed komputerem, czyli tak zwane uzależnienie od komputera. W ostatnim czasie dostajemy coraz więcej sygnałów i też coraz więcej młodzieży zgłasza się w związku z zażywaniem leków.
W szpitalu prowadzona jest też terapia dla rodzin osób uzależnionych.
Program zakłada tak, taki wybór, jaki pacjent sobie wybierze, czyli pacjent, pacjent może wybrać Zaprzestanie, zaprzestanie marihuany, tak? Albo może wybrać opcję ograniczenie zażywania. Program Candis obejmuje dziesięć sesji. Jeśli oczywiście pacjent wymaga większej ilości spotkań, te sesje się przedłużają. Oczywiście program Candis jest bezpłatny. Zapraszamy też osoby, które by chciały przemyśleć kwestię, tak? Dzisiaj nie mają decyzji o leczeniu, ale które by chciały przemyśleć ewentualnie wejście w ten program.
Szczegółowe informacje można uzyskać w poradni leczenia uzależnień Szpitala M S W w Cieplicach.
Na zakończenie dzisiejszego dziennika mamy dla Państwa dwa zaproszenia. Pierwsze na recital Artura Andrusa, drugie na Misterium Drogi Krzyżowej.
Kabaret Hrabi w nowym programie Powiedz Tak pojawi się na finał naszej sceny kabaretowej. Jest to cykl roczny i kończymy właśnie w kwietniu. Dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia o godzinie dwudziestej, również w sali Teatru Norwida. Bilety możemy kupić w kasie teatru, możemy kupić przez internet, na portalach bilety na oraz kabaretowe bilety. Bilety również sprzedajemy w biurze podróży przy ulicy Piłsudskiego, jest to biuro podróży Amigo. Okres Wielkiego Tygodnia dla wszystkich katolików czas szczególny i chcielibyśmy zaprosić wszystkich dokładnie w najbliższą sobotę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża odbędzie się misterium poetycko-muzyczne, w którym wystąpią znakomici muzycy z Krakowa: Cezary Chmiel, Tomasz Grochot, Tomasz Kudyk, Marek Stryszowski, a wspaniałą poezję księdza Jana Twardowskiego będzie recytował wybitny aktor polski Jan Nowicki. Całe dzieło ma tytuł Droga Krzyżowa. Zapraszam w najbliższą sobotę o dziewiętnastej trzydzieści do kościoła garnizonowego.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w Międzynarodowym Dniu Szczęścia. Życzę więc Państwu wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marles Nieruchomości. Domy, mieszkania, działki. Sprzedaż lub wynajem. Wirtualne wizyty trzysta sześćdziesiąt stopni.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Na czwartek w regionie synoptycy zapowiadają pochmurny dzień. Z rana zachmurzenie całkowite, ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali, temperatura od minus jednego do jednego stopnia. Wiatr słaby z południowego zachodu. Po południu wciąż pochmurnie, możliwe opady śniegu. Temperatura od minus czterech do minus dwóch kresek, ciśnienie tysiąc piętnaście hektopaskali, wiatr słaby z południowego zachodu.
Grande Roma, twoja ulubiona sieć pizzerii. Zadzwoń i zamów. Zapraszamy też do lokali w Cieplicach i na Zabobrzu.
Sponsorem prognozy pogody jest Orient Kebab. Pizza i kebab na telefon.